Testuję i szczerze oceniam dwie przekąski Squid Game, które kupiłam w sklepie Dealz. Zaczynamy od koreańskiego barbecue. Danie typu instant. Do tego opakowania trzeba wrzucić makaron, dodać przyprawy. Uwaga, idę z wrzątkiem. A hot! Koreańskie barbecue się robi, więc w tym czasie przetestujmy churrosy.
Churrosy, churrosy.
To są takie małe churrosiki. To są ciasteczka korzenne. Ciasteczka o smaku cukru trzcinowego. Ale mega pyszne. Do kawki, herbatki. Mm, osiem na dziesięć. Do odsączonego makaronu trzeba dodać przyprawy. Teriyaki, coś takiego. Wow. Ten już może być ostrzejszy. Ale... <laughs> No, jakiś taki tłuszcz z kaczki to smakowało. Ale może w całości będzie się fajnie komponować. Mm. Dosyć ostre. Mm. Jak na danie instant bardzo smaczne. siedem na dziesięć. Mniam.